Spróbujmy stworzyć dziurę po kuli z pistoletu. Stworzymy nowy dokument i wypełniamy go kolorem czarnym. Teraz ustawiamy kolor biały i narzędziem zaznaczenie prostokątne zaznaczamy krawędź warstwy. Po czym edycja i wypełniamy go kolorem białym. Odznaczamy zaznaczenie kontrol D. Po czym filtr, stylizacja, wiatr. Wybieramy wiatr z lewej. Dwukrotnie stosujemy kontrol F, by powielić filtr. Teraz obrazek, obróć obszar roboczy o dziewięćdziesiąt stopni w prawo. Następnie filtr, zniekształcenie, współrzędne biegunowe. Po czym stosujemy odwrotność Shift, kontrol plus I. Następnie różdżką zaznaczmy kolor biały i wybieramy zaznacz odwrotnie. Kopiujemy zaznaczenie na nową warstwę, kontrol J. Na koniec przechodzimy w opcję mieszania warstwy i zaznaczamy cień wewnętrzny.